Więc słuchajcie, niestety musimy się zabrać za rozpakowywanie paczki. Milik czeka, a Buzia udaje, że go nic nie interesuje. Więc dobra, zaczynamy. A więc przyszło do mnie wielkie, ogromne pudło i chcę Wam je pokazać ze względu na to, że to jest paczka dla Milano i dla Buzi, który udaje, że się nie interesuje tą paczką, ale on się więcej interesuje niż Milik. A to jest ta żyrawka, którą przygotowuje moja siostra, ręcznie robiona, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim czymś, to zajrzyjcie do niej na kanał, bo ona u mnie w tle do moich szarości świetnie pasuje ten turkus z tym żółtym. Nie? <laughs> Dobra, paczka nie jest sponsorowana, to jest coś, co ja zawsze zamawiam z tej samej strony, a to jest strona zooplus.pl chyba, o ile się nie mylę. I oczywiście mam do rozpakowywania mój super ekstra fajny, ogromny pamiączko mi wyszło. Ale żarcia! Ale żarcia! Więc co my tu mamy? Pierwsza rzecz za szalone 3,80, tyle pamiętam. To są te piórka takie do zabawy. Nawet fajne kolory. Dobra, zobaczymy. Generalnie to zamawiałam żwir. Żwir Wam pokażę na samym końcu, bo on jest na samym dole z tego co widzę. Bo ja zamówiłam ten 18-kilogramowy i uważam, że to jest jeden z lepszych żwirów dla kotów, jaki może istnieć. Tak, i to jest strona, zobaczcie, Zoo Plus, bo tam jest, powiem Wam, najlepsza cena tego żwirku. A pytacie mnie często o żwirek, o to co jedzą te koty. Te koty. I już Wam wszystko tłumaczę. I zrobiłam dla nich jeszcze jedno zamówienie, dlatego że chciałam zobaczyć, czy w końcu coś im zasmakuje, czy nie. O Boże, jakie to brzydkie jest! Czekajcie. Milik! Ja bym Cię prosiła. Czekajcie, to widziałam na kanale u jednej dziewczyny i zaraz Wam powiem i tym się zajmiemy później. A teraz zajmiemy się jedzeniem, jakie im zakupiłam. Słuchajcie, jeżeli chodzi o bazyla, to... Jasny kapelusz! Co to? Tarzan! A moje koty Jeżeli chodzi o jedzenie, to Bazyl jest kotkiem francuskim w stylu jedzeniowym, bo tak to wiecie, to jest kot brytyjski, nie? Jeżeli chodzi o jedzenie, to jest kot francuski, dlatego że Bazyl je tylko i wyłącznie mokrą karmę i to jest karma, która musi być w sosie i on za Chiny ludowe nie zje nic innego. Bazyl je tylko i wyłącznie mokrą karmę i to ma być w sosie, bo w galaretce to bym mogła sobie sama zjadać. Ewentualnie tam od czasu do czasu, raz na ruski rok zje coś z szynki, kawałek kiełbasy i tak dalej. A jeżeli chodzi o Milika, to ja staram się nie popełnić tego błędu co z Bazylem, czyli po prostu daję mu normalnie to, co mam z obiadu, wrzucam do miseczki. Bazyl, jeżeli jest zainteresowany, no to też zje, a jeżeli nie jest zainteresowany, no to wiecie, wiem, że Milik to zawsze zje, więc wyżywienie Milika jest zdecydowanie tańsze niż Bazyla, ale no niestety, tak nauczyliśmy i tak jest. I proszę mi tu nie skakać. I zamówiłam takie coś, słuchajcie, co... Wiecie, co jest jedynym błędem w tej stronie, że dobra, ja nie znam angielskiego, o czym wiecie, i teraz mam problem, dlatego że na stronie wszystko jest pięknie, ładnie po polsku wypisane. Bazyl tu się zbliża, jeżeli ktoś by chciał widzieć, proszę buzia, możesz wejść. I wszystko jest wypisane po angielsku na opakowaniach tutaj, a na stronie wszystko jest ładnie po polsku. I teraz ja za Chiny Ludowe nie jestem wam w stanie powiedzieć, co jest do czego. Ale zamówiłam takie coś i mi się wydaje, że to jest... Zaraz dostaniecie po strzale. To jest forma takiego suchej karmy od kłaczacza, takie coś jak Whiskas, tylko ona jest chyba zdrowsza. Albo to nie jest ta zdrowsza? Tak, no jest trochę zdrowsza od Whiskasa, dobra. Więc to mamy to. Tu zamówiłam szynszylowi taką zwykłą, najzwyklejszą karmę akurat, bo zapomniałam o tym biedaku. I taką zwykłą, najzwyklejszą karmę mu zamówiłam. I zobaczymy, czy on to będzie jadł, bo szynszyl też jest wybredny, powiem wam. Jak zasmakuje jednego, to tak będzie chciał to jeść. I tu są, słuchajcie, takie dziwactwa, które niezbyt pięknie wyglądają, ale to jest dla psa i dla kota. I teraz widzicie, i znowu nie jestem wam w stanie powiedzieć, co to jest. Jakieś takie te... A tu wiem, że to jest ryba, bo tu są normalnie oczy. Ja nie wiem, czy to zobaczycie, ale to są normalnie gały. Normalnie gały tu są. I tu mamy też takie, już czuję w konsystencji, że to jest takie ala giętkie, mokrawe. I też mamy 100%, ale czego to nie wiem. Takie dwa przysmaczki. Ale co to mamy, to niestety nie wiem. Dalej mamy, słuchajcie, zamówiłam karmę z Royala, bo tak mi bardzo polecaliście. I zamówiłam te mniejsze opakowania. Wiem, że ich się nie opłacało, ale no lepiej było kupić mniejsze i zobaczyć, czy koty zjedzą, no bo koty jak czegoś nie będą jadły, to nie będą jadły. I tu mam z Royala i to jest Royal dla mniejszych kotów, a tu mam dla kotów sterylizowanych, czyli dla Bozie.
Chociaż ten sterylizowany na tym opakowaniu to jest taki szczupły. Więc nie wiem, czy Buzia się zgodzi z tą karmą. I tu mam jeszcze taką pastę, która nie wiem, ona jest z witaminami i widzicie, nic nie ma po polsku, no nic. Pasta witaminowa i ona wiem, że ma tu jakieś witaminy i teraz nie wiem, czy zamówiłam ją w sensie takim, żeby oni jedli te witaminy, czy ona też ma formę odkłaczacza w sobie, także nie wiem. A to jest ta firma, nie będę kaleczyć języka, jak widzicie, to widzicie, jak nie, to nie. Co oni robią chyba też jakieś akcesoria dla zwierząt, typu drapaki i takie inne rzeczy, ale w ogóle cenowo to nie mają drogie rzeczy. I tu mam trzy ostatnie bajery. I to też są jakieś, słuchajcie, naturalne 100% przekąski dla kotów, ale co to jest, to znowu wam nie powiem. O, przepraszam. Tu wiem, chicken. Tu wiem, tu mamy jakieś chickenki. To wiem, że są chickenki, a tu? Tu nie wiem. Tu za Chiny Ludowe nie wiem. Dobra, więc to by było to, a... I te kabanosy, nie wiem, czy pokazywałam kabanosy, czy nie. Takie kabanochy. Więc zobaczymy, czy koledzy zechcą zjeść takie coś. Bioorganik. O Boże! Uszczęśliwiłam... O, z ryby. Rybne. Uszczęśliwiłam moje koty na siłę. A teraz chciałabym wam pokazać, czekajcie, mój żwirek. Ale to może zrobimy w tę stronę wszystko. I ja teraz bym was sięgła, bo ja tu mam wszystko, bo Milik niestety już się tym zaczął bawić. I ja wam pokażę teraz. Boże, czekajcie. To jest ten żwirek. I oni mają jedną z najtańszych cen i bardzo też się u nich opłaca kupić, bo to jest ten 40-litrowy, czyli prawie 18 kilo. A jest też do tego w drugiej cenie, no zobaczcie na debila. A jest też w innej cenie 40 litrów i osobno woreczek 20 litrów. I też ta cena się bardzo, bardzo opłaca. Ale że ja miałam jeszcze troszeczkę, to stwierdziłam, że zamówię to. A zamiast tamtego żwirka dopłacać, to będę mogła im wziąć coś do jedzenia. A tu mam coś, co Wam pokażę za chwilę, czego też jestem bardzo, ale to bardzo, bardzo ciekawa. Więc zaraz będziemy to wszystko omawiać. Uwaga, zaczynamy od tego świństwa, w którym Wam mówiłam, że tu są normalnie ryby. Widzicie? Jakie goły? Więc spróbujemy to otworzyć. A zapraszam Was wszystkich tu. O Jezus, no proszę odejść tu. Tu, ale smród ryby, tu. No czekajcie, Boże. No nie bić się. Buzia, proszę. Dla buzi. Ryba czymś owinięta, Jezus. Bazyl, żebyś tylko nie zginął.
No i co? Będziemy się bawić teraz tym? No tak, to było do przewidzenia, że niektóre rzeczy to będziemy musieli wrzucić na patelnię i z mężem zjeść. No daj może buzi zjeść. Nie! Halo, bo ty mi tu zaczynasz rządzić za bardzo. Proszę. Ty masz tam swoje, wywaliłeś sobie w kąt, to proszę teraz znaleźć. Nie. Milano. A ty melepeta jesz czy nie? Dobra, dam wam znać <laughs> później. Czy coś z no z paczki wąchasz, nie? Nie no, dajcie to na razie, bo jeżeli ja to potem w domu będę szukać, to może być różnie. Więc cisza na planie. Odejść wszyscy. A teraz, jeżeli widać mi stanik, no to życie. I to jest domek z takim drapakiem drewnianym. Przepraszam bardzo. Z takim drapakiem drewnianym i ja widziałam to u Szusz chyba to widziałam i widziałam to jeszcze u jednej mojej subskrybentki <laughs> kanału i jeszcze mam to widziałam u Kamili, która ma też kotka brytyjskiego i drugiego takiego po prostu burka niedobrego. I ona też to pokazywała i stwierdziłam, że to może być bardzo fajne dla tych moich osłów. No. Więc rozpakowujemy ten domek i co jest fajne w tym domku, to po pierwsze, że tu jest taki drapak, który jest z tektury. Który jest z tektury. Czekajcie. Tak. To jest ta część drapaka, która jest po prostu normalnie z jakiejś tekturki i tego. I to kotki mają sobie drapać. Dwa, że to będzie zabudowane jako taki domek. A trzy, że tu jest kocimiętka. I to jest kocimiętka w proszku. Mówiłam wam, że Bazyl nie reaguje na żadną kocimiętkę. Żadną. Po prostu żadną. I chcę zobaczyć, czy Milik będzie reagował na jakąkolwiek kocimiętkę. Bo Bazyl to jest po prostu, nie wiem, ciemnogród. I nie reaguje po prostu na nic. Więc dobra, ja zabieram się za składanie tego cudnego, pięknego, ładnego domku. I zobaczymy. Czekajcie, ale o co tu chodzi? A, żeby to złożyć? Aha.
A koci miętkę wysypać tu na to. No dobrze. Więc zobaczymy, dziewczyny, czy jeżeli tak polecałyście to czy... Boże święty, to czy to zda egzamin. Ale wiecie, że kot kotowi. Kot kotu nierówny. Także nie wiem. Zobaczymy. Milik, co ty o tym sądzisz? Daj no tu te guziołki. Daj no tu te guziołki. I będziemy to skręcać teraz. Zostaw ten nóż, dziecko drogie, bo się tam pozacinasz i tyle będzie z tego wszystkiego. Jak to się robi? Aha, to się po prostu tak najzwyczajniej w świecie prosto robi i niestety. Milik! Odejdź. Padłam. No i co? Myślę, że to nie będzie aż tak źle. Bo już kończymy. Ale jak już Buzia jest zainteresowany, to już jest dobrze. No i dobra. Tylko o co to teraz tu chodziło? Już patrzymy, więc tak. Tu mamy to. I tu mamy kocimiętkę. Czy tą kocimiętkę może za chwilę, co? Tak, bo ja tego nie skręcę. Tak. Więc koledzy... Buzia, no pierwszy! Nie no, Buzia, mnie zaskakujesz. No i niestety nastąpiła mała awaria. Ja teraz nie wiem, jak to mam tu złożyć. Jakbyście mi nie przeszkadzali, to by było fajnie. Bo się widzę, że się zabieram do tego jak dziamdzia ramdzia jakaś. Ale cóż, może nie będzie aż tak źle. Już patrzymy. Nie no, powiem wam, że to złożyć to wcale nie jest takie proste. Tu się idzie nagibać z tym. No nie, Milano? Nie złe wdziano? Tak. Także Kamilko, droga kochana, jeżeli to nie będzie działało, to przyjedziesz i będziesz siedziała z moimi kotkami w środku. <laughs> Nie no, oczywiście. Żartuję i jajca sobie robię. Ale gdyby coś, no to wiesz, gdzie przyjeżdżać. Nie no, jakie gówno. Naprawdę.
No dobra, chłopaki. Chata gotowa. Tylko nie wiem, czy to tutaj dobrze zrobiliśmy. Czy już wam tu matka źle poskładała chyba. Aki, dobra. Który pierwszy wchodzi? Więc tak. Teraz jestem bardzo ciekawa tej kociej miętki. Co to z tego wyjdzie? Więc uwaga, otwieramy. Aha, i tu mamy nasypać trochę tego, tak? Zaraz mi się tu wszędzie nafacholi i będę musiała odkurzać. No dobra. Może tak więcej trochę, żeby się który zakochał w końcu. Jeszcze ja tu zaraz będę znarkotyzowana. No dobra. Oj, więcej wywaliłam niż to wszystko warte. Rzuciłam wam koci miętkę. Buziuś, czy ty coś czujesz? Buziuś, nie z tej strony. Nie z tej strony. No. No, Hawira gotowa? No. No tu. Co, sama se mogę wejść? Oho. Milano, czy ty będziesz wreszcie zakochany w czymś? O, widzisz buzia? No. Patrz i się ucz. Jezu, kamera mi lata we wszystkie strony. Milano, zakochany jesteś? Czekajcie, bo nie mogę stawić kamery. Hmm? Czy to już jest miłość? Czy to jest tylko zabawa z twojej strony? Może ci dosypię trochę? Jeszcze działeczkę. Co? Masz tu trochę jeszcze. Proszę. Tu trochę jeszcze masz. Tobie się też to nie podoba? Nie wiem, no tu jakieś dziwne koty mamy. Widzicie? Buzia się tam pakuje z tamtej strony.
Milik, to może teraz chwila dla buzi, co? O, Milik zakochany chyba. O, zakochany. Tak? Ale miłocha. A buzia? Ja nie wiem, czy ja ci mogę w tej miłości przeszkadzać, co? O, tak, chyba miłość. Mhm. Tak. Od tej kocimiętki też mnie łeb zaczął boleć, wiecie? To co? Nocleg w kartonie, a na kolację ryba z oczami. W sensie, że my. Co? Wpuść no buzię tu trochę, co? Daj no to buzi trochę wejść. Chodź, buziuś. O Boże, kochany. Proszę, buziuś. No chodź. No. Buziuś, trochę ci tu dosypiemy z tej strony. No. Co? Nie? Milik, o nic nie pytam. Niech twoja miłość trwa. A buzia? Buzia później, tak? A my idziemy skończyć odkurzać, bo dzisiaj jest piąteczek. Dzisiaj jest piąteczek i jest godzina? 12:30, więc jeszcze muszę zjeść szybko obiad, odkurzyć. I jutro wolne, Boże, jak ja się cieszę. Szkoda, że popołudniówka niestety dzisiaj, no ale co zrobić, więc lecę. Bo chcę. I nie mam wyjścia. <laughs> A Buzia nie chce. Buzia, dlaczego ty nie reagujesz na kocimiętkę? Mnie aż już w nozdrzach tak coś i we łbie szumi, jak po piweczku. A ty nic. No cóż. Ale Milik to miłocha na całego. Dobra. A na dzisiejszy obiad wzięło mnie na chińszczyznę. I to będzie chińszczyzna z makaronem, a nie z ryżem. Tu mam takiego woka, który był chyba z Ikei, słuchajcie, kiedyś, także to nie jest wok jakiś specjalny i tak dalej. Ale stwierdziłam, że nie mam czasu, chociaż w tym jest dużo szybciej, prawda? Raz ciach i wszystko gotowe. Ale wrzuciłam już wszystko na tą patelnię, więc niech się dzieje co chce. A jeżeli chodzi o sos, to Powymyślam, nie wiem, jeszcze nie wiem jak, nie mam koncepcji, ale jakiś sos sojowy, sos ostrygowy, bla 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 bla, sól, pieprz, nie wiem, troszeczkę miodu, octu ryżowego, nie wiem, no pomajstruję, naprawdę nie mam jeszcze koncepcji na to, bo spieszę się do pracy zresztą na popołudniu, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwielbiam zapach chińszczyzny. Robię więcej, dlatego że mój mąż chciał sobie zabrać troszeczkę do pracy na jutro. Bo ja zjem troszeczkę, on zje sobie jak przyjdzie, pewnie zje sobie jeszcze na kolację, jak zostanie, to weźmie sobie do pracy. No i moja super fajna ekstra ścierka. Przydałoby się trochę mięska. I to jest to mięsko z obiadu z wczoraj, z tej zupy jarzynowej, które Wam mówiłam. I stwierdziliśmy, że po prostu mamy ochotę większą na chińszczyznę niż na te tortille, a tortille zrobimy sobie jutro. Ja mam jeszcze troszkę mięska, ugotuję. Z tego potem się jakąś zupę zrobi, a z tego mięska gotowanego po prostu zrobimy sobie tortille. Dobra, majstruję dalej. Domek cieszy się takim zainteresowaniem, czyli zerowym. Karton jeszcze nie jest rozpakowany, więc znajdźmy coś dla naszych pupili i może im wręczymy jakąś nagrodę. A może to? A może to? Co o tym sądzicie, chłopaki? Czy wy jesteście zainteresowani, czy to też będę musiała sama jeść? Bo raczej bym tego nie chciała. A jak nie, to bardzo dużo kotków jest na dworze, wiecie? I na pewno one się tym zainteresują. Jeny, jakie to dziwne. W konsystencji to jest jak kreda. Uwaga, robimy próbę. No. Buzia pierwsza. No nie gadajcie nawet. O, o. To znaczy, że mam dwa koty francuskie w domu. No trudno, no. Chińszczyzna się robi, zaraz się weźmie kurczaka do tego i... No co, Buzia, ty to z tuby? No tu proszę. Tu. Cicho, Milano je. Milano, dobre? Tak szczerze, to ja bym tego nie zjadła. No Buzia, 100% chicken. Coś ci nie pasi? <gasps> No nie, nie. Obrażony? No zobacz, jak Milano wciągnął. Czyli drugi smakołyk taki se. Dobra. Idę do garów, bo mi się przypali. Większa frajda w tym kartonie, nie? I to bez kocimiętki. Buziuś, co ty tu zamierzasz spać? Wybierasz sobie coś. Mieliga, ty? Hmm?
No buzia, no aż tak to... Wiecie, no wszystkiego jednego dnia nie można, bo byśmy tu po prostu oszaleli. A widzicie, jakie jest wasze tempo jedzenia? No to dej no. Co wybrałeś? 100% coś tam. Zobaczymy. Proszę. Skoro buzia wybrał, no to już... O, Milik spadł. Chryste Panie. Co to jest? Tak, ja już podaję. Ja bardzo chętnie bym to chciała szybciej zrobić, ale... Proszę. Jezu, jak to śmierdzi. Coś tam fish. Czyli znowu jakaś ryba. No proszę, buzia tu, a ty tu, proszę. Proszę. A wiecie, co jest najlepsze? Że Milik dostał tą rybę wtedy i za Chiny Ludowe nie wiem, gdzie ona jest. Szukałam i po prostu gdzieś wepchnął. No i co, buzia? A ty to znowu nie do zabawy, tylko do jedzenia. Jak nie jesz, to proszę oddać, bo znowu gdzieś wciśniesz. Proszę, buzia je. No jeszcze nie. <laughs> To jest do jedzenia. Dobra, koniec. Voila! Jak wam się podoba? Bo mnie bardzo. Więc idę jeść, bo mam 20 minut i wychodzę do roboty. Bye, bye!